Cześć, z tej strony wojtekDzD, a dzisiaj pokażę Wam, jak ułożyć kostkę Cyrvy Copter, używając ruchów zwanych po angielsku Jumbling Moves. Tak więc zapraszam. Pierwszym etapem, aby ułożyć tą kostkę, jest jej pomieszanie, ale najpierw mieszamy kostkę za pomocą zwykłych ruchów, a później będziemy do tego włączać ruchy, które zamieniają nam te dwa elementy, co normalnie by się nie mogło wydarzyć. Kiedy nasza kostka jest już pomieszana, pierwszym krokiem, który musimy zrobić, aby ją ułożyć, to przywrócić ją do kształtu sześciennego. Tak więc widzę tutaj jeden narożnik, który wystaje do góry i ten narożnik, który wystaje w lewo. Więc ten narożnik sprowadzam tutaj i zamieniam go z tym narożnikiem. Także dwa narożniki mamy już gotowe. Teraz został nam już ostatni.
I tutaj mamy podobną sytuację, czyli ten narożnik sprowadzam tutaj, zamieniam go z tym narożnikiem i nasza kostka ma już kształt sześcienny. Teraz szukam czterech elementów, które zawierają w sobie biały kolor, żeby ułożyć białą ścianę. Tak więc widzę je tutaj. I teraz układamy białą ścianę, tak jak to jest przy układaniu bez tych ruchów specjalnych, które zmieniają nam kształt i wygląd kostki. Tak więc tutaj widzę, że ten element powinien znaleźć się tutaj, ale w normalnej sytuacji to nie jest możliwe, w sensie, że nie ma takiej, bo jeżeli on by miał się znaleźć tutaj, to powinien znajdować się w tym miejscu, albo w tym miejscu, albo w tym miejscu, ewentualnie tutaj. Ale w takim miejscu się nie znajduje, więc żeby on się znalazł na swoim prawidłowym miejscu, musimy użyć do tego specjalnego ruchu, Jumbling Move, który sprawi, że znajdzie się już na swoim miejscu. Tak więc zamieniam ten żółty z tym białym za pomocą Jumbling Move i ten biały już jest na swoim miejscu. Tak więc białą ścianę mamy ułożoną. Teraz będziemy układać narożniki wraz z tymi dwoma elementami i tym środkiem. Ja nazywam to środkiem, ponieważ wzdłuż tego obraca się jakby cała ściana. Tak więc szukam narożnika biało-czerwono-niebieskiego, który jest tutaj, i kręcę dolnymi ścianami tak długo, aż biały kolor nie będzie skierowany w dół. Widzę, że już biały kolor jest skierowany w dół, ale tutaj kolorystycznie mi to się nie zgadza, więc odsuwam ten narożnik, obracam ten środek i wracam narożnikiem. I widzę, że tutaj już od razu czerwony mam ułożony. Więc teraz szukam niebieskiego. Niebieski jest tutaj. Niebieski powinien być albo tu, albo tu, albo tu, ewentualnie tu. Widzimy, że jest tutaj, więc odsuwam ten narożnik, daję niebieski w to miejsce i wracam narożnikiem. I pierwszy narożnik mamy zrobiony. Teraz szukam narożnika biało-niebiesko-pomarańczowego, który jest tutaj, więc prowadzę go do dolnej ściany i kręcę tak długo, aż będzie skierowany białym do dołu.
Tak jak jest teraz. Teraz szukam niebieskiego, który jest tutaj, więc narożnik daję do góry, daję niebieski w to miejsce, wracam narożnikiem do dołu, odsuwam narożnik, wstawiam niebieski na jego miejsce i wracam narożnikiem. Teraz szukam pomarańczowego i widzę, że pomarańczowy jest tutaj. Więc odsuwam narożnik, wkładam pomarańczowy na jego miejsce i wracam narożnikiem. I narożnik daję do góry. Teraz szukam narożnika biało-pomarańczowo-zielonego, który jest tutaj. Widzę, że już zielony mi się podstawił. I tutaj mam pomarańczowy, więc wstawiam go na jego miejsce i daję narożnik na jego miejsce. I widzę, że tutaj jest mój ostatni narożnik, więc kręcę tak długo, aż znajdzie się na swoim miejscu. Szukam zielonego, który jest tutaj. I teraz szukam czerwonego, ale widzę, że w żadnym z tych miejsc go nie ma. Widzę natomiast tutaj czerwony i jeśli zamieniłbym go z tym żółtym, to wtedy czerwony znalazłby się na dobrej orbicie. Tak więc robię Jumbling move. Widzę, że ten czerwony znalazł się tutaj. Tak więc odsuwam narożnik, wstawiam ten czerwony, wracam narożnikiem i już białą ścianę mam ułożoną i tak jakby dwie pierwsze warstwy. Teraz będziemy układać te elementy tak, na razie tak, aby były na swoich właściwych orbitach. Bo jeżeli widzę tutaj ten zielony, to on nigdy nie znajdzie się na swojej właściwej orbicie. Bo on normalnie powinien być tutaj, bądź tutaj, albo w swoim miejscu ułożenia, czyli tu. Ale widzę, że tak nie jest, więc najpierw zamienię go z tym żółtym.
Teraz daję go naprzeciwko jego pierwotnego miejsca i zamieniam go z tym żółtym. Najlepiej, żeby te elementy, które będziecie zamieniać na górnej ścianie, zamieniać właśnie z kolorem żółtym. I widzę, że te dwa elementy już są na swoich orbitach. Teraz patrzę na ułożenie pomarańczowych elementów. Ten jest na swojej orbicie, ale ten nie jest na swojej orbicie. Ale jakbym chciał go dać na jego orbitę, to zamienię go z tym pomarańczowym. I to mi nic nie da, bo dalej będę miał jeden pomarańczowy na właściwej orbicie i drugi pomarańczowy na niewłaściwej orbicie. Więc tak jak z zielonym. Najpierw zamieniam go z tym elementem, żeby później móc dać ten pomarańczowy naprzeciwko jego właściwego miejsca. Więc zamieniam pomarańczowy z żółtym. Daję pomarańczowy naprzeciwko jego miejsca. Teraz szukam żółtego, aby zamienić pomarańczowy z żółtym. I zamieniam. I już pomarańczowy jest na swojej orbicie, tak samo jak ten. Teraz szukam koloru niebieskiego i widzę, że ten jest na tej orbicie, a ten niebieski jest naprzeciwko swojego miejsca, więc mogę go tutaj zamienić. Więc znowu szukam żółtego, z którym mogę zamienić ten element. I znowu wykonuję ten ruch. I już niebieski jest na swoim właściwym miejscu. I teraz po raz ostatni widzę, że ten czerwony już jest na właściwej orbicie, a ten czerwony muszę zamienić po prostu, żeby był na swoim miejscu, czyli zamieniam go z tym żółtym. No i teraz układam poszczególne elementy, jak w zwykłej metodzie. Tylko że tutaj widzę, że wszystko jest ułożone z wyjątkiem czerwonego. I w tej sytuacji najlepiej jest zamienić w tym przypadku na czerwonej ścianie, dwa żółte elementy. Czyli tak robię. Zielony nie został naruszony. I teraz po prostu niebieski układam i czerwony jest już prawidłowo ułożony. Po tym etapie możecie mieć taką sytuację, że ten element będzie odwrócony.
W ten sposób. Więc żeby go obrócić, wykonujecie dwa jumbling moves, ale jakby lustrzanego odbicia, bo najpierw robicie, jak ja to mówię, prawy jumbling move, w sensie, że prawą ścianę dajecie do góry i zamieniacie, a następnie lewą ścianę dajecie do góry i zamieniacie. I ten element już jest obrócony. Teraz szukam narożnika, który jest na swoim miejscu, ale nie musi być obrócony. W tym przypadku widzę, że ten narożnik już jest na swoim miejscu i dodatkowo jest obrócony. Więc trzymam go na dole po lewej stronie i wykonuję ten algorytm. I wykonuję go jeszcze raz, bo on tylko jest na swoim miejscu. O. W tym przypadku kostka mi się ułożyła, ale wracając do tych narożników i dawania ich na ich właściwe miejsce, to możecie mieć sytuację tak jak ja, że jeden narożnik już będzie na swoim miejscu. Możecie mieć sytuację, że wszystkie już będą na swoim miejscu, albo żaden nie będzie na swoim miejscu. Jeżeli żadnego nie ma na swoim miejscu, no to najpierw wykonujecie ten algorytm i szukacie takiego, który już będzie na swoim miejscu. Więc to jest jeden z przypadków, który możecie mieć przy obracaniu narożników, że każdy z nich jest skierowany w jedną stronę, a jeden już jest ułożony. Wtedy patrzymy na kierunek naklejek. Jeżeli ten jest ułożony, a ten wskazuje w lewo, to algorytm zaczynamy od tej strony. I kostka jest ułożona. Jeżeli naklejka koło naszego narożnika wskazuje w prawo, to algorytm zaczynamy od tej strony.
I nasza kostka jest ułożona. Tutaj mamy sytuację, gdzie wszystkie narożniki są obrócone i chcemy doprowadzić do takiej sytuacji, gdzie jeden z nich nie będzie obrócony, a trzy narożniki będą skierowane w tą samą stronę. Tak więc patrzymy. Jeżeli ten narożnik byśmy, że tak powiem, zostawili, czyli nie obracali go i zaczęlibyśmy od tego ruchu, to ta naklejka znalazłaby się w tym miejscu, ta znalazłaby się tutaj, nie, przepraszam, ta znalazłaby się w tym miejscu, a ta znalazłaby się tutaj. Więc to jest dobre rozwiązanie. Tak więc wykonujemy ten algorytm. I widzimy, że ten narożnik jest ułożony i pozostałe trzy są skierowane w jedną stronę. Dziękuję za oglądanie. Jeśli film się podobał, proszę o łapkę w górę. Jeżeli chcecie oglądać więcej moich filmów, kliknijcie przycisk subskrybuj pod tym filmem. Jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie je w komentarzu. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ułożyć na przykład Gear Cube Ultimate, czyli tą kostkę, albo kostkę Square 2, to napiszcie w komentarzach. A ja dziękuję za oglądanie. Cześć!